Dzień dobry, w dzisiejszym filmie główną rolę będą miały dwa zegary kolejowe, tak zwane wtórne, albo nawet nie tak zwane, tylko po prostu wtórne. W roli tutaj gościnnej wystąpi nam semaforek, tudzież tarcza manewrowa, która już kiedyś brała udział w filmie, tam grała główną rolę, taka mała renowacja tego była, także jak kogoś ciekawi, to tam zapraszam. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o zegarach wtórnych oraz zegarze pierwotnym, o co chodzi. Na dworcach, może ktoś zauważył, może nie. Teraz to młodzi to już wiadomo, mają w telefonach rozkład, wszystko na bieżąco, w ogóle na takie rzeczy, na takie starocie się nie patrzy. Ale kiedyś to było główne źródło informacji mówiące ludziom, która jest godzina. Wyobraźcie sobie, tutaj takie wskazówki są. W każdym razie, takich zegarów na stacji było kilkadziesiąt, może nawet i więcej, zależy oczywiście od rozmiaru. Bardzo możliwe, że na jakichś zakładach produkcyjnych, fabrykach czy, czy jakichś większych biurach też były takie podobne zegary, bardziej może do tego niż do tego, ale wszystkie teoretycznie działały na tej samej zasadzie. Mamy tutaj kabelek, właściwie dwa, ale jakby jeden, wiecie, kabelek, no, przewodzik w każdym razie elektryczny. Tutaj jest drugi, tu jest jeden, ale w środku też są dwa. Nieważne. I to wszystko było sterowane z jednego centralnego miejsca, bo ja sobie za bardzo nie wyobrażam, żeby ktoś musiał latać po takiej stacji z drabinką przeważnie, bo te zegary w różnych miejscach były i gdzieś tam pod sufitem i wiszące gdzieś wysoko i wie, no dużo i ciężko dostępne, żeby ktoś musiał latać i je ustawiać ręcznie gdzieś tam tu trochę do przodu, tu trochę do tyłu, wymieniać jakieś, nie wiem, baterie, coś takiego. Także wszystkie były takie sterowane, dalej są w wielu miejscach, elektrycznie, z jednego zegara pierwotnego, może niekoniecznie takiego jak ten, bo to jest moja twórczość własna tutaj na pewne potrzeby. No i ten zegar pierwotny wysyłał impuls o napięciu dwudziestu czterech woltów, tylko że co minutę. Tylko że taką ciekawostką było to, że jest to, że on ma zmienną polaryzację, czyli tutaj jak mamy czerwony i czarny, to raz na czerwonym jest plus, a raz na czarnym jest plus. Prąd oczywiście stały, a nie zmienny, tylko że jest zmienny na tej zasadzie, że raz jest plus tutaj, raz jest tutaj, prawda? O, to była krótka śrubka, dobrze, dzień dobry. Podoba mi się, jak malowane było to, ta puszeczka tutaj, ta obudowa, po prostu zanurzona w jakiejś farbie i potem wyciągnięta, żeby sobie wyschła i tutaj widać na, w narożnikach jest tej farby najwięcej. No ale działa, działa, no, działa dalej, po tylu latach, nie wiem, z którego roku jest ten zegar, ale ma swoje lata, ma, jest pewnie starszy ode mnie, ale co, działa. A sam mechanizm wygląda tak. Jak sobie tutaj podamy parę impulsów, yy, to był jeden impuls. O, no to widać. Z grubsza to chodzi o to, że tutaj co minutę, no w tej chwili szybciej, bo mamy pospieszanie tego zegara włączone, ale co minutę przychodzi sobie taki impuls trwający tam powiedzmy sekundę, czy ileś wystarcza, nawet czasami krótszy, i się nam ten wirniczek przekręca o dziewięćdziesiąt stopni do następnych magnesów, które go zatrzymują w tym miejscu, żebyśmy nie mieli z tego silnika.
No i taki ruch o te dziewięćdziesiąt stopni wystarcza, żeby przez te tam potem wszystkie zębatki wskazówka minutowa nam się przesunęła o minutę, a godzinna wskazówka o odpowiednią tam inną wartość, żeby nam po prostu zegar pokazywał odpowiedni czas. Zegar polski, jego mechanizm wygląda nieco inaczej. Mamy tutaj dwie takie cewki, dwa elektromagnesy. Kółko jest tutaj w środku zamiast takiego innego kształtu. Tam w środku to nam się obraca o sto osiemdziesiąt stopni, a nie tak jak w tamtym zegarze o dziewięćdziesiąt, ale efekt końcowy jest taki sam. Widać zębatki. O minutkę jedna leci, druga leci dużo wolniej. Godzinowa wskazówka. Zegary wtórne, czyli takie, to się za bardzo na przestrzeni lat nie zmieniały raczej. Zmieniały się zegary pierwotne. Pierwsze to tam miały prawdopodobnie, prawdopodobnie to były pierwsze, tam jeszcze z jakimś wahadełkiem, takie wiecie, jak gdzieś tam u babci na ścianie wisi z jakąś kukułką taki zegar. To były bardzo podobne, tylko zamiast kukułki był <laughs> jakiś tam mechanizm, który wykrywał ten ruch wahadła albo wskazówki minutowej, albo tam czegoś i podawał też jakiś impuls na te zegary. Później były mechaniczne bardziej, później były bardziej elektroniczne, jakieś tam w latach dziewięćdziesiątych. Ale dokładnie się nie, do, nie doktoryzowałem na ten temat, więc nie wiem, nie było mi to na razie potrzebne, jakby taka wiedza. Zrobiłem se swój, żeby nie kombinować, nie szukać i nie przepłacać. I zaraz mniej więcej powiem, jak to działa. Skąd ja to wszystko wiem? Nie wiem.
Breze.
Dlatego zapraszam, jeżeli ktoś wychwyci jakąś głupotę, którą palnę, do napisania komentarza, to go przypnę, chyba że to będzie jeszcze większa głupota, wtedy nie przypnę. Podłączenie wszystkich zegarów z grubsza było takie samo, raczej proste, po prostu dwa przewody nam wchodzą do zegara pierwotnego. Gdzieś tam jest jakaś skrzynka po drodze, może kilka, gdzie to się rozdziela ten sygnał na więcej zegarów, nic tam po drodze więcej nie było. No i sam zegar pierwotny, po prostu jego funkcje są właściwie to dwie. Przede wszystkim co minutę wysyła impuls na zegary, trwający tam powiedzmy od sekundy w górę, żeby wszystkie zegary miały czas sobie tę minutę popchnąć do przodu, tę wskazówkę minutową. I druga funkcja była taka, zwana powiedzmy pospieszaniem zegarów wtórnych. Po prostu jeżeli tam mamy coś takiego jak czas letni, zimowy, no to przede wszystkim trzeba było tę godzinę do przodu czasem popchnąć, czasem je zastopować na godzinę, żeby sobie dopasować zegary wtórne do czasu rzeczywistego. Ten ma tutaj jeszcze taki zegarek cyfrowy, taki pomocniczy i tu taką głupotę, właściwie ona jest zbędna, ale to jest prototyp, więc jest. Parametry zasilania taki, wiecie, tam gdzieś taki, taki troszeczkę z chinoleum, woltomierz z amperomierzem. Ten amperomierz praktycznie pokazuje zero zawsze, bo ten prąd na zegary jest dość znikomy, także nawet go nie wyłapuje tutaj. Pospieszanie oczywiście na tym zegarze też działa, możemy sobie przytrzymać. Wtedy, jak widać, zegary gonią. Teraz mamy równo dziewiętnastą, proszę bardzo, tutaj jeden i drugi zachowały się tak samo. To jest, trzymamy tutaj przycisk, możemy sobie go też nacisnąć. Tutaj też oczywiście godzina się zmienia, znaczy w tej chwili minuta. Możemy sobie czerwonym przyciskiem zastopować. No i potem wiadomo, chwilowym O minutkę, czy tam kilka minutek sobie jeszcze go do przodu popchnąć. Do tyłu się nie da z powodu konstrukcji samego zegara po prostu wtórnego, tego mechanizmu. No nie jest to po prostu możliwe za bardzo, więc popychamy tylko do przodu. Jeżeli trzeba do tyłu, no to trzeba już indywidualnie na każdym zegarze tym pokrętłem tam z tyłu kręcić. To jest przekombinowany zegar, bo miałem za dużo wolnego czasu prawdopodobnie i
I nie jest to projekt komercyjny, gdzie zastosowanie nadprogramowych wyłączników, wyświetlaczy czy funkcji byłoby nieuzasadnione ekonomicznie.
przydatne lub nie, funkcje takie jak sobie wyłączymy wyjście na zegary, to teraz sobie możemy tutaj
Matko jedyna, ale on pierdzieli kocopoły, kogo to w ogóle obchodzi? Matko, nie no w ogóle, no bo coś tam fanzoli, że tu jakieś funkcje, że tam można ten impuls wydłużyć, skrócić, tam odpowiednią kombinację klawiszy, jak kuźwa cheaty na PlayStation. Nie no w ogóle i tam, nie, totalnie nie, nie ma sensu w ogóle, nie, to, to... No, no, no zegar, no kurde, no co, jaka tu filozofia, no zegar, no godzinę masz w minuty, kurde, tego sekund nie ma, bo to takie akurat, że bez sekund były, no.
zmiany, także na tyle to jest właśnie fajne na Arduino, że to jest, że można sobie takie różne poprawki potem wprowadzać jak trzeba i dopasowywać różne bardzo rzeczy pod swoje preferencje. Także tak to wygląda. I zegary wtórne, prawda, zegar pierwotny Z P jeden już, już dziś w twoim sklepie z zegarami wtórnymi. Tak naprawdę to nie. Dziękuję, do widzenia.